To kazanie zatytułowałem Pod osłoną Najwyższego. Ten tytuł zaczerpnięty jest z Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego, gdzie on jest tak zatytułowany w tej Biblii brytyjskiej, którą często mamy, z której często czytamy Słowo Boże, różnego rodzaju teksty. Ile to razy Bóg wybawiał ludzi z różnych nieszczęść, chorób, zaraz. Słowo Boże podaje pewne zasady, których stosowanie w życiu jest wielkim błogosławieństwem dla człowieka. Rady Boże to rady, dzięki którym życie staje się lepsze, głębsze, bezpieczniejsze i pełniejsze. Werset czwarty Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego. Piórami swymi okryje cię i pod skrzydłami Jego znajdziesz schronienie. Jest tak, że Boże błogosławieństwa odczuwalne są przez ludzi w wielu punktach, w wielu sferach. Postrzeganie pewnych rzeczy, stan umysłu, perspektywa jest zupełnie inna człowieka wierzącego niż tego, który nie wierzy w Boga, tego, który ma przed oczyma tylko to, co jest tutaj, co jest teraz. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy i siódmy werset. Chociaż padnie u boku Twego tysiąc, a dziesięć tysięcy po prawicy Twojej, Ciebie to jednak nie dotknie. Dziesiąty, jedenasty werset. Nie dosięgnie cię nic złego i plaga nie zbliży się do namiotu Twego, albowiem aniołom swoim polecił, aby cię strzegli na wszystkich drogach Twoich. Różne stwierdzenia, bardzo różne stwierdzenia można usłyszeć na bazie tych wersetów. Niektóre stwierdzenia są bardzo, ale to bardzo daleko idące. No właśnie, czy człowiek wierzący będzie miał zawsze życie, jak to się mówi, usłane różami, bez trosk, bez problemów? Czy człowiekowi wierzącemu zawsze układa się w życiu, a niewierzącemu nie? Czy człowiek, który, jak to się mówi, dobrze się prowadzi, na pewno przeżyje tego człowieka, który ma pewne nałogi, pali czy pije? Czy zawsze tak jest? Czy tej Bożej sprawiedliwości doświadczamy już teraz w tym życiu? Czy ją dookoła widzimy?
Na te pytania postaram się odpowiedzieć na bazie Słowa Bożego e, dzisiaj. W Księdze Joba, w pierwszym rozdziale, w pierwszym wersecie i ósmym czytamy takie słowa. Był mąż w ziemi Uz imieniem Job, a mąż ten był nienaganny i prawy, bogobojny i stroniący od złego. Rzekł Pan do szatana, ósmy werset. Czy zwróciłeś uwagę na mojego sługę Joba? Bo nie ma mu równego na ziemi. Mąż to nienaganny i prawy, bogobojny i stroniący od złego. Pan Bóg tak bardzo chwali się swoim sługą Jobem. Nienaganny, prawy, bogobojny, stroniący od złego. Można powiedzieć, że niesamowita laurka i to od kogo? Od samego Boga, Stwórcy, względem człowieka. I tutaj streszczając część tej księgi Hioba, na to szatan wysuwa argumenty, że nie na darmo i nie za darmo Job jest Bogu posłuszny. Bóg jemu błogosławi i z tego właśnie wynika jego posłuszeństwo. Czyli tutaj szatan mówi, że Job robi coś za coś. Bóg błogosławi, to on czci Boga. I dalej czytamy o czymś niesamowitym. Dla mnie może nie do końca nawet zrozumiałem, że Bóg oddaje swojego sługę Hioba pod moc szatana. I dzieją się w jego życiu i w jego rodziny złe, bardzo złe rzeczy, a nawet tragiczne rzeczy. Giną wszystkie dzieci Hioba, dziesięcioro dzieci. Giną jego sługi. I wydaje się, że gorzej być nie może, ale może, ale może. Szatan dotyka Hioba złośliwymi wrzodami od stóp do głowy. I szatan jeszcze zostawia jego żonę, która w pewnym momencie zamiast go pocieszyć, powiedzieć dobre słowo, to mówi złorzecz Bogu i umrzyj. Później jeszcze przychodzą przyjaciele, nazwijmy ich przyjaciele, którzy stwierdzają mniej więcej coś takiego, to jest kara za twoje grzechy. Oni raczej mają taki ogląd świata bardziej czarno-biały. Jest cierpienie, jest choroba, jest śmierć, to znaczy, że człowiek jest winny. To znaczy, że Hiob winny. Wyrok już wydali. Oni nie mają wątpliwości. Oni wszystko już wiedzą. Oni już wszystko osądzili.
Podobny typ myślenia odnajdujemy w Ewangelii Jana, gdzie czytamy, jak Jezus uzdrawia niewidomego od urodzenia. Ewangelia Jana, dziewiąty rozdział, od pierwszego po trzeci werset. A przechodząc, ujrzał człowieka ślepego od urodzenia. I zapytali go uczniowie jego, mówiąc: Mistrzu, kto zgrzeszył, on czy rodzice jego, że się ślepym urodził? Odpowiedział Jezus: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, lecz aby się na nim objawiły dzieła Boże. Tak, czytamy tutaj, że ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego. Pan Jezus tutaj koryguje błędne myślenie uczniów. Bardzo ciekawe słowa w tym kontekście odnajdujemy również w Ewangelii Łukasza w trzynastym rozdziale, od pierwszego po piąty werset, gdzie czytamy: W tym samym czasie przybyli do niego niektórzy z wiadomością o Galilejczykach, których krew Piłat pomieszał z ich ofiarami. I odpowiadając, rzekł do nich: czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż wszyscy inni Galilejczycy, że tak ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeżeli się nie upamiętacie, wszyscy podobnie poginiecie. Albo czy myślicie, że owych osiemnastu, na których upadła wieża przy Syloe i zabiła ich, było większymi winowajcami niż wszyscy ludzie zamieszkujący Jerozolimę? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeżeli się nie upamiętacie, wszyscy tak samo poginiecie. Czy to, że ktoś zginął w wypadku samochodowym, czy to, że ktoś zginął na kopalni, na budowie, czy ktoś zginął podczas powodzi, to koniecznie znaczy, że ten ktoś musiał być czemuś winny? Czy to koniecznie musi oznaczać właśnie to? Żyjemy przecież na planecie grzechu i różne rzeczy przytrafiają się różnym osobom. Różnym osobom. I to niekoniecznie wcale z ich winy. Dlatego już przed wiekami psalmista przyglądał się życiu na tej ziemi i łamał sobie głowę, patrząc na to wszystko, e, dziwił się, jak to wszystko wygląda. W psalmie siedemdziesiątym trzecim od wersetu drugiego po piąty czytamy: Co do mnie omal nie potknęły się nogi moje, omal nie poślizgnęły się kroki moje, bo zazdrościłem zuchwałym, widząc pomyślność bezbożnych.
Albowiem nie mają żadnych utrapień, zdrowe i krzepkie jest ich ciało, znoju śmiertelników nie doznają i nie spadają na nich ciosy, jak na innych ludzi. Ósmy werset. Szydzą i mówią przewrotnie, wyniośle przechwalają się grabieżą. Dwunasty werset. Oto takimi są bezbożni, zawsze szczęśliwi, gromadzący bogactwa. Można się trochę zdziwić, gdy się o tym czyta, ale jeszcze bardziej się można zdziwić, gdy to się obserwuje, gdy się tego wszystkiego w życiu doświadcza. Bo można zadać pytanie, no gdzie jest sprawiedliwość, gdzie? Gdzie jest sprawiedliwość? Psalmista przygląda się temu, co się dzieje pod niebem i to go wszystko zadziwia, dziwi, zaskakuje i bardzo martwi. Bezbożni żyją, żyją długo i mają się dobrze. I można powiedzieć, że oni są takimi królami życia. Szczęśliwi gromadzą bogactwa. Gdy spojrzymy dzisiaj dookoła siebie, możemy na pewno stwierdzić, że są osoby, które są niewierzące, które dobrze wyglądają, którym się powodzi, które są bogate, które wyglądają na zdrowe. I wcale nie są to osoby wierzące. Nawet osoby, które urągają Bogu, mogą odnosić sukcesy na różnych polach, ładnie wyglądać, być zdrowymi czy bogatymi, czy żyć długo. Dlaczego nie? Oczywiście, że tak może być. W podobnym tonie wypowiada się również Salomon, obserwując życie, które jest tutaj na ziemi. Księga Kaznodziei Salomona, ósmy rozdział, jedenasty werset. Widziałem też, jak bezbożnych chowano z czcią, natomiast musieli odejść z, miejsc, z miejsca świętego ci, którzy postępują uczciwie i byli zapomniani w mieście. Werset piętnasty tego samego rozdziału ósmego. Marnością jest to, co się dzieje na ziemi, że są sprawiedliwi, którym się powodzi tak, jak gdyby popełniali czyny bezbożne, i są bezbożni, którym się powodzi tak, jak gdyby popełniali czyny sprawiedliwe. I znowu można tutaj powiedzieć, gdzie jest sprawiedliwość, gdzie? Gdzie sprawiedliwość? No tak, no wcale nie musi nam się to podobać. Niekiedy mówi się, że ten świat stoi na głowie, że postawiony jest do góry nogami. I czytając właśnie te teksty Słowa Bożego, można by dojść właśnie do takich wniosków.
Ale może być również tak, że człowiek z własnej winy cierpi, bo narobi sobie problemów w życiu, bo napyta sobie biedy. W pierwszym liście Piotra, w czwartym rozdziale i w piętnastym wersecie czytamy: A niech z was nikt nie cierpi jako zabójca, albo złodziej, albo złoczyńca, albo jako człowiek, który wtrąca się do cudzych spraw. Można cierpieć z własnej winy, bo coś przeskrobiemy, bo będziemy nie w porządku i wtedy będzie to sprawiedliwe. Wtedy będzie to jak najbardziej sprawiedliwe, bo na nasze własne życzenie. Z tego samego rozdziału czwartego, szesnasty werset. I tutaj Słowo Boże mówi nam o cierpieniu akurat niezawinionym, które jest cenne, bardzo cenne w, w oczach Bożych. Wszakże jeśli cierpi jako chrześcijanin, niech tego nie uważa za hańbę, niech raczej tym imieniem wielbi Boga. Cierpienie może być konsekwencją czystej, żywej wiary w Boga, konsekwencją przestrzegania przykazań Bożych, życia według Bożego Słowa. I tu można wymieniać wiele przykładów. Chrześcijanie w pierwszym wieku, średniowiecze, reformacja, ludzie na przestrzeni wieków, którzy żyli zgodnie z wolą Bożą i oni byli prześladowani. Dużo jest takich przykładów. W jedenastym rozdziale listu do Hebrajczyków czytamy o bohaterach wiary. Czytamy tam między innymi o Ablu, Henochu, Noem, Mojżeszu czy Abrahamie. Na mnie niezmiennie duże wrażenie w tym rozdziale robią wersety dwudziesty czwarty po dwudziesty szósty, gdzie czytamy o słudze Bożym Mojżeszu takie słowa. Przez wiarę Mojżesz, kiedy dorósł, nie zgodził się, by go zwano synem córki Faraona i wolał raczej znosić ucisk wespół z ludem Bożym, aniżeli zażywać przemijającej rozkoszy grzechu, uznawszy hańbę Chrystusową za większe bogactwo niż skarby Egiptu. Niesamowite słowa o Mojżeszu, słudze Bożym. Niesamowita tutaj postawa Mojżesza. On wybrał ucisk zamiast bogactwa, zamiast sławy, zamiast splendoru. Taki był jego wybór.
O innych bohaterach wiary również czytamy w tym jedenastym rozdziale listu do Hebrajczyków takie słowa od trzydziestego szóstego po trzydziesty ósmy werset. Drudzy zaś doznali szyderstw i biczowania, a nadto więzów i więzienia. Byli kamienowani, paleni, przerzynani piłą, zabijani mieczem, błąkali się w owczych i kozich skórach, wyzuci ze wszystkiego, uciskani, poniewierani. Ci, których świat nie był godny, tułali się po pustyniach i górach, po jaskiniach i rozpadlinach ziemi. Ci ludzie wśród mąk i cierpień składali świadectwo o Bogu. Boże błogosławieństwo w ich przypadku wyglądało inaczej. Jakże inaczej? Bóg wśród tych mąk, cierpień prowadził ich przez życie. On dodawał im wiary, siły, wytrwałości, pokoju Bożego. Tak Bóg działał w ich sprawie, w tym momencie. Dzięki Bogu oni mogli dawać niesamowite świadectwo. W tym bólu, w tych cierpieniach dawali świadectwo o Bogu żywym, który ich wspierał i który im błogosławił. To było niesamowite świadectwo. Do tej pory, gdy czytamy te teksty, myślę, że robią one na nas duże wrażenie. Teraz o Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym, z którego są te wersety, które czytałem na początku. Siostra White, komentując Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy w książce Komentarz Biblijny, napisała takie słowa. W Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym znajduje się najpiękniejszy opis przyjścia Pańskiego, kończącego nieprawość bezbożnego i dającego zapewnienie swojej miłości i opatrzności tym, którzy go wybrali jako swojego Zbawiciela. W czasie, gdy sąd Boży spadnie bez miłosierdzia, jakże godna pozazdroszczenia dla bezbożnych będzie sytuacja tych, którzy mieszkają pod osłoną Najwyższego. Pod osłoną, pod którą umieszcza Pan wszystkich, którzy Go umiłowali i byli posłuszni Jego przykazaniom. W tym czasie dział sprawiedliwych jest rzeczywiście godny pozazdroszczenia dla tych, którzy muszą cierpieć z powodu swoich grzechów. A więc tutaj siostra White odnosi słowa tego psalmu do przyszłości, do Dnia Pańskiego i tego, co wtedy będzie miało miejsce. Czyli to wielkie błogosławieństwo dla tych, którzy wybrali Boga i są pod Jego ochroną. To do nich odnoszą się przede wszystkim te słowa psalmu tego pocieszenia, do tej rzeczywistości, która jest przed nami i dopiero wtedy urzeczywistnią się w stu procentach słowa tego jakże pięknego psalmu. Prawdą jest to, że wołanie o Bożą sprawiedliwość miało miejsce w różnych wiekach. Ludzkie cierpienie, zbrodnie, gwałty, niesprawiedliwość, grabieże. To wszystko było na tym świecie i to wszystko jest nadal. Dlatego w psalmie dziewięćdziesiątym czwartym psalmista woła do Boga takimi słowami, od drugiego po dziewiąty werset. Powstań, sędzio ziemi, oddaj pysznym to, na co zasługują. Jak długo bezbożni, Panie, jak długo bezbożni radować się będą? Z pianą na ustach mówią zuchwale, przechwalają się wszyscy złoczyńcy. Lud Twój, Panie, depczą, a dziedzictwo Twoje gnębią. Zabijają wdowę i przybysza i mordują sieroty, mówiąc, Pan nie widzi tego i nie zważa na to Bóg Jakuba. Zrozumcie, o nierozumni wśród ludu, a wy głupcy kiedyż zmądrzejecie? Czy ten, który uczynił ucho, nie słyszy? Czy nie widzi ten, kto ukształtował oko? I oczywiście Bóg wszystko widzi i Bóg wszystko słyszy, ale no właśnie, jest pewne ale, które ludzie wykorzystują e, odnośnie tego, żeby mówić, że nie ma Boga, bo Bóg nie działa. I prawdą jest to, że Bóg nie zawsze reaguje na zło tak, jakby ludzie chcieli, w takim momencie, jakby ludzie chcieli. Nie zawsze tak jest. Prawdą jest to, że tego zła jest bardzo dużo na tym świecie i wołanie tutaj psalmisty jest jak najbardziej uzasadnione. Powstań, sędzio ziemi, oddaj pysznym to, na co zasługują. Jednak ta Boża perspektywa jest dużo inną perspektywą niż nasza perspektywa. Bóg nikogo nie chce zniewalać, e, zmuszać człowieka do pełnienia jego woli. To wszystko ma wypływać z przekonania, to wszystko ma wypływać z wolnej z woli człowieka i przede wszystkim z zaufania do Boga. Na tym to wszystko ma polegać, żebyśmy działali z naszej własnej, nieprzymuszonej woli. Jest tak, że człowiek wybierał zawsze w życiu i człowiek wybiera nadal. I człowiek może wybrać Boga, ale człowiek może wybrać również tą drugą moc, czyli przeciwnika Bożego. I to będzie miało wpływ na jego życie, na każdy dzień życia człowieka. To, jaką moc wybiera i kto jest jego Panem.
I widzimy to na co dzień, że jest ta walka, ta walka dobra ze złem, że ten wielki bój cały czas trwa. To jest wielki bój o umysły ludzkie, o dusze ludzkie, bo Bóg ma wspaniały plan, wspaniały plan ratunku, zbawienia. To Jezus Chrystus, który stał się barankiem Bożym, który gładzi grzech świata. W Nim jest nam wszystko dane i wszystko obiecane. On nas zbawił, On nas odkupił i On chce nas widzieć w swoim królestwie, wiecznym królestwie, nie przez pięćdziesiąt czy sto lat tutaj na ziemi, ale królestwo wieczne. To Bóg obiecuje w Jezusie Chrystusie. I to jest ta Boża perspektywa, wieczna perspektywa, nie nasza perspektywa tu i teraz, to co my widzimy. A więc kiedy będzie można dostrzec tą wyraźną, jaskrawą różnicę między pobożnym a bezbożnym, między tym uratowanym człowiekiem a tym człowiekiem zgubionym? I może jeden przykład biblijny z Księgi Malachiasza z trzeciego rozdziału, od siedemnastego po dwudziesty werset. Będą moją własnością, mówi Pan zastępów, w dniu, który ja przygotowuję, i oszczędzę ich, jak ktoś oszczędza swojego syna, który mu służy. Wtedy znowu dostrzeżecie różnicę między sprawiedliwym a bezbożnym, między tym, kto Bogu służy, a tym, kto mu nie służy. Bo to nadchodzi dzień, który pali jak piec. Wtedy wszyscy zuchwali i wszyscy, którzy czynili zło, staną się cierniem i spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów, także im nie pozostawi ani korzenia, ani gałązki. Ale dla was, którzy boicie się mojego imienia, wzejdzie słońce sprawiedliwości z uzdrowieniem na swoich skrzydłach i będziecie wychodzić z podskakiwaniem, jak cielęta wychodzące z obory. Czas Bożej odpłaty, czas Bożej sprawiedliwości jest przed nami. Teraz tej sprawiedliwości jeszcze nie widzimy. Pan Bóg wszystko dobrze oceni w swoim czasie. Dlatego nie wyciągajmy na dzisiaj zbyt daleko idących wniosków. A szczególnie nie bądźmy sędziami ludzi. Ludzi, których być może bardzo, ale to bardzo mało znamy.
Kiedyś rozmawiałem z pewną osobą, która była przez kilkadziesiąt lat na wózku i była bardzo, ale to bardzo schorowana. I to była osoba wierząca i w pewnym momencie ta osoba powiedziała do mnie takie słowa. Kiedyś, jak Pan Jezus przyjdzie, przyjdzie powtórnie, to ja będę biegał z sarnami. Ja będę biegał z sarnami. I myślę, że tak wielu ludzi właśnie oczekuje tego dnia, szczególnie osób kalekich, szczególnie osób na łożach boleści. Oni mają tą nadzieję. Myślę, że ta nadzieja również przyświeca nam, patrząc na to, co dookoła, patrząc na nasze życie, jak to życie różnie wygląda. I my oczekujmy takiej przyszłości. Dlatego chwalmy Boga za nadzieję, która jest w Jezusie Chrystusie, za zbawienie darmo z łaski, za przychodzącego Jezusa Chrystusa, który położy kres bólu, cierpieniu, chorobom i śmierci. I również dziękujmy Bogu za ten psalm dziewięćdziesiąty pierwszy, którego przyszłość w tych wersetach, o których tutaj jest mowa, o których mówiłem w tym kazaniu, urzeczywistni się dopiero w stu procentach, gdy Pan Jezus przyjdzie drugi raz i nastanie ta nowa rzeczywistość, gdzie wtedy na pewno nie dosięgnie nas nic złego. Na sto procent Bóg będzie prowadził, chronił. Tego życzę wam i sobie. Amen.